Jestem Alicja i muszę opowiedzieć ci o dniu, który na zawsze zmienił sposób, w jaki patrzę na ludzi, którym ufałam. O dniu, w którym dowiedziałam się, że osoba, którą uważałam za najbliższą sojuszniczkę w opiece nad moją 10-letnią córką Leną, w rzeczywistości systematycznie ją krzywdziła, niszcząc jej poczucie bezpieczeństwa i własnej wartości. A wszystko to działo się wtedy, gdy ja przebywałam setki kilometrów od domu, przekonana, że moja córka jest w dobrych rękach. 2 lata temu sądziłam, że rozumiem ludzi w swoim życiu, że potrafię odróżnić troskę od obłudy, dobroć od ukrytej pogardy, ale moja szwagierka Marta zawsze miała w sobie coś, co sprawiało, że jej uwagi o mnie były podszyte protekcjonalnym tonem. Powtarzała przy rodzinnych spotkaniach, że moja praca jako niezależnej konsultantki to zajęcie na chwilę, próba znalezienia swojego miejsca, coś, co nigdy nie dorówna prawdziwemu stanowisku w korporacji, które ona zajmowała i które rzekomo dawało jej prestiż oraz prawo do oceniania innych. Wtedy uważałam to za zwykłe docinki, złośliwości, które trzeba zignorować, bo taką ma naturę, wiecznie porównującą i wiecznie wytykającą błędy innym. Nie miałam pojęcia, że to, co wtedy wydawało mi się irytujące, okaże się niczym w porównaniu z tym, co zrobi później. Tamtego dnia byłam we Frankfurcie. Kończyłam ważne negocjacje dotyczące projektu wartego kilkaset tysięcy euro. Siedziałam w sali konferencyjnej z widokiem na rzekę, gdy mój telefon zawibrował i zobaczyłam wiadomość od mojej starszej sąsiadki, pani Zofii. Kobiety statecznej, powściągliwej, która rzadko się wtrącała w cudze sprawy. Wiadomość składała się tylko z jednego zdania. Musisz zobaczyć, co dzieje się z twoją opiekunką. A do niej dołączony był plik wideo. Odtworzyłam nagranie i poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Obraz był poruszony, nagrywany z firanki kuchennego okna sąsiadki, ale dźwięk był czysty i wstrząsający. Zobaczyłam moją córkę skuloną w rogu ogrodu, wpatrującą się w ziemię, podczas gdy Marta stała nad nią z twarzą wykrzywioną gniewem, wrzeszcząc, że rozlany sok na meblach tarasowych to niewybaczalny brak szacunku. Zanim zdążyłam przetworzyć to, co widzę, Marta wymierzyła Lenie tak silny policzek, że głowa dziecka odskoczyła w bok, a na jej policzku momentalnie pojawił się czerwony ślad. Usłyszałam słowa, które wypaliły się w mojej pamięci. Twoja żałosna matka nie jest tutaj, żeby cię teraz chronić. Po czym nastąpiło kolejne uderzenie, a potem pchnięcie, które przewróciło moją córkę na trawę. Jej cichy, błagalny głos, drżący i przesycony strachem, powiedział: Przepraszam, ciociu Marto, proszę, przestań. Ale odpowiedź, którą usłyszałam, była jeszcze gorsza.
Nie waż się powiedzieć mamie. Ona jest zbyt zajęta udawaniem bizneswoman, żeby się tobą przejmować. Zresztą kto uwierzy niezdarnej dziewczynce, a nie profesjonalistce takiej jak ja. Nagranie skończyło się sceną, w której Marta ciągnęła Lenę za ramię do środka domu. Siedziałam w 1900 tym hotelowym pokoju, otoczona dokumentami i dowodami mojego sukcesu, o którym rodzina mojego zmarłego męża nie miała pojęcia. I wiedziałam jedno. Marta popełniła największy błąd w swoim życiu, bo nie miała pojęcia, kim naprawdę jestem. Prawda była taka, że od 8 lat byłam właścicielką i prezeską Technova Solutions, firmy wartej 15 milionów euro, w której to Marta pracowała jako koordynator projektów, chwaląc się swoim poważnym stanowiskiem przy każdym rodzinnym obiedzie, nie wiedząc, że to ja podpisuję jej wypłatę. Utrzymywałam w tajemnicy swoją pozycję, żeby uniknąć próśb o pożyczki czy prób przypisywania sobie mojego sukcesu. A teraz ten sekret sprawił, że ona uznała mnie za bezbronną. W jej oczach byłam samotną matką, której można narzucać swoje zasady i która nie odważy się sprzeciwić. Nie mogła się bardziej pomylić. Natychmiast zadzwoniłam do mojej asystentki Karoliny. Odwołaj wszystkie spotkania. Potrzebuję, żeby firmowy odrzutowiec był gotowy w ciągu 2 godzin. Kiedy przypomniała mi o jutrzejszej kluczowej prezentacji dla inwestorów, powiedziałam tylko: ktoś skrzywdził moją córkę. Wszystko inne może poczekać. W drodze powrotnej do Warszawy zaczęłam działać. Zadzwoniłam do mojej prawniczki, mecenas Patrycji Nowickiej, specjalistki od spraw, w których trzeba działać szybko i bez litości. Wysłałam jej nagranie i poprosiłam o przygotowanie planu działań. Potem skontaktowałam się z dr Anną Czerwińską, psycholożką dziecięcą, której ufałam, wiedząc, że potrafi przeprowadzić ocenę tak, by dziecko poczuło się bezpieczne, a jednocześnie by raport mógł posłużyć w sądzie. Wreszcie zadzwoniłam do Marka Wysockiego, mojego szefa ochrony, byłego oficera CBŚ, który miał prześwietlić przeszłość Marty, sprawdzić, czy wcześniej pojawiały się podobne sytuacje, nawet jeśli nigdy nie zostały oficjalnie zgłoszone. Wiedziałam, że kluczem będzie utrzymanie wrażenia, że wciąż jestem w Niemczech. To miało dać mi przewagę, bo Marta, przekonana o swojej bezkarności, mogła popełnić kolejne błędy. Następnego dnia, gdy odebrałam Lenę ze szkoły, serce ścisnęło mi się na widok jej niepewnych ruchów, unikania mojego wzroku, cichego było dobrze na pytanie o czas z ciocią Martą. Mówiła zbyt szybko, zbyt starannie dobierając słowa, a kiedy opowiedziała o zabawach w ciszę, zrozumiałam, że to była tresura. Nauka, by siedzieć cicho, być posłuszną i nigdy nie sprzeciwiać się dorosłemu, nawet jeśli ten krzywdzi.
Tego wieczoru w domu mecenas Nowicka obejrzała nagranie i powiedziała: to jest przemoc fizyczna i psychiczna w czystej postaci. Musimy działać na dwóch frontach, karnym i korporacyjnym. Wiedziałam, że jeśli połączę siłę dowodów wideo, opinię psychologiczną i wewnętrzne dochodzenie w firmie, doprowadzę do tego, że Marta poniesie pełne konsekwencje i że nigdy więcej nie zbliży się do mojej córki. Nie mogłam spać tej nocy. Siedziałam w salonie przy zgaszonych światłach, trzymając w dłoni telefon z zamrożonym kadrem nagrania, na którym twarz mojej córki wykrzywiona była ze strachu, a ręka Marty uniesiona w geście kolejnego ciosu. Każda sekunda tego obrazu wbijała się we mnie jak nóż, a wewnątrz czułam narastającą mieszankę wściekłości i zimnej determinacji. Wiedziałam, że nie mogę pozwolić, aby choć jedna część tej sprawy została zamieciona pod dywan, bo jeśli teraz przymknę oko, dam sygnał, że takie zachowanie można usprawiedliwić. O świcie zadzwoniła do mnie mecenas Nowicka z informacją, że złożyła już zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa i że prokuratura będzie chciała jak najszybciej przesłuchać Lenę w obecności psychologa sądowego. Równocześnie poinformowała mnie, że kontaktowała się z działem kadr w Technowa i że dział HR, po zapoznaniu się z nagraniem, nie ma wątpliwości co do konieczności natychmiastowego zawieszenia Marty w obowiązkach służbowych. Wiedziałam jednak, że zanim dojdzie do formalnej konfrontacji, muszę przygotować grunt. Dlatego poprosiłam Marka Wysockiego, by do końca dnia miał pełny raport z jej przeszłości zawodowej i ewentualnych wcześniejszych incydentów. Gdy zobaczyłam Lenę następnego ranka, jak powoli je śniadanie, zerkając na mnie ukradkiem, zrozumiałam, że trauma wciąż jest świeża. Jej ramiona były napięte, jakby spodziewała się nagłej reprymendy, a w oczach miała ten sam cień, który widziałam w nagraniu. Postanowiłam, że ten dzień będzie należał tylko do nas. Odwołałam wszystkie inne obowiązki i zabrałam ją do ulubionej kawiarni, gdzie przy gorącej czekoladzie i naleśnikach opowiedziałam jej, że już nigdy nie będzie musiała spędzać czasu z Martą, że dorośli powinni chronić dzieci, a nie je krzywdzić i że zawsze będę po jej stronie, niezależnie od tego, co ktoś powie. Tego samego popołudnia spotkałyśmy się z doktor Czerwińską w przytulnym gabinecie pełnym książek, gier i pluszaków. Obserwowałam, jak Lena powoli zaczyna się rozluźniać, bawiąc się w rysowanie, a doktor delikatnie kieruje rozmowę, by wydobyć z niej szczegóły wydarzeń. Po 2 godzinach doktor Czerwińska podeszła do mnie i powiedziała półgłosem: Pani córka została poddana systematycznej manipulacji. Uczono ją, że jest ciężarem, że jej normalne dziecięce zachowania to powód do wstydu. I straszono ją, że jeśli powie prawdę, zostanie porzucona.
Te słowa paliły mnie od środka, bo wiedziałam, że Marta użyła największego strachu Leny, straty rodzica, jako narzędzia do wymuszenia milczenia. Wieczorem Marek dostarczył mi raport. 3 wcześniejsze skargi w pracy na jej zachowanie wobec dzieci pracowników serwisu sprzątającego, incydent na firmowej wigilii, gdzie szarpała 7-letniego chłopca za ramię tak, że zostały siniaki, i wcześniejsze odejście z innej firmy po skargach rodziców na zbyt surowe metody dyscyplinowania dzieci podczas dnia otwartego. Każdy z tych przypadków został zamieciony pod dywan, bo ofiary pochodziły z rodzin, które bały się konsekwencji. Teraz miałam w ręku pełen obraz. Moja córka nie była pierwsza, ale miała matkę, która mogła i chciała walczyć. W poniedziałek rano w sali konferencyjnej Technowa usiadła Marta, jeszcze nieświadoma, że to ja zwołałam to spotkanie, ubrana w swój najlepszy garnitur, z miną osoby oczekującej pochwał. Gdy weszłam, jej twarz przeszła od zdziwienia, przez rozpoznanie, aż po czysty strach. Usiadłam naprzeciwko i powiedziałam spokojnie: musimy porozmawiać o twojej pracy i o tym, co zrobiłaś mojej córce. Otworzyłam laptopa i pokazałam nagranie, zatrzymując obraz w chwili, gdy jej dłoń unosi się do ciosu. Mówiłam spokojnym, lodowatym tonem o konsekwencjach. Natychmiastowe zwolnienie dyscyplinarne, zgłoszenie do prokuratury, proces karny i cywilny, który może kosztować ją każdy zarobiony euro. Kiedy próbowała coś powiedzieć o chwili słabości, przypomniałam jej o wcześniejszych przypadkach, czytając je z raportu, a jej twarz bielała z każdym zdaniem. Gdy ochrona wprowadzała ją do windy, widziałam w oczach pracowników, że wszyscy wiedzą, iż sprawiedliwość dosięgnęła kogoś, kto przez lata czuł się nietykalny. Ale to był dopiero początek. Wiedziałam, że prawdziwe zwycięstwo będzie wtedy, gdy Lena odzyska poczucie bezpieczeństwa, a Marta odpowie przed sądem za wszystko, co zrobiła. I że zrobię wszystko, by ten dzień nadszedł szybko.